Odnieśliby zwycięstwo w Łodzi, to mieliby, zbliżyli się na, zbliżyliby się na punkt do Futbalo Białystok, który jest w tej chwili na drugim miejscu.
Aj, minimalnie przestrzelił.
Zasada w tej, w tej pierwszej lidze w Grupie Północnej jest taka, że jak ktoś pokona Widzew, to może jeszcze sobie dać szansę na awans. Przez baraże, co prawda, ale
Tylko mówi, że rzeczywiście Widzew nie pasuje do tej ligi. Teraz Panasenko przed szansą wprost.
w tej chwili Panasence piłkę zdjął grający z siódemką Szymon Wichtowski. A teraz dobra szansa dla Lebiedzińskiego.
No teraz właśnie błąd nasz.
Nie, jednak oddał tę piłkę Pieczyńskiemu.
Rozstawili niemal na całym boisku łodzianie. Fajne zagranie piętą do Jana Dudka. Jedna akcja zakończona strzałem.
Przeszli do fazy ofensywnej goście. Dobra okazja, wysunięty Dachina. Nie trafiła piłka do... Jest trochę mniejsze, bo obrońcy zagęszczają to pole i widzimy, że dobre tempo ma znaczenie. Teraz Krawczyk przechwytuje, no tam wypchnął jednego z rywali, jest kontra Michał Marciniak, słupek, dobitka też nie.
No teraz będzie środek bramki. Trudno było się tu spodziewać, że bramkarz gości będzie zaskoczony.
Robiło się miejsce dla, dla Panasenki, ale strzału nie było. Uderzył za to Marciniak, ale też broni Wasielewski. Trzyma to czyste konto. I teraz jest dobra szansa dla Orlika. Świetnie. W roli rozgrywającego z numerem trzecim jest teraz Szymon Wichtowski bliżej lewej strony boiska. I znów Dachina szpagat, jest dobitka strzału Rusieckiego. Wiemy, że jest obserwowany przez trenerów reprezentacji młodzieżowych, także tak jak Maciej...
Moda na, na, na futsalowy Widzew, szczególnie wtedy, kiedy kibice w przerwie zimowej nie mają e, możliwości śledzenia tych rozgrywek.
O, jest bramka!
No i zaczęli.
Zdążył, zdążył Daniel Lebiedziński. jeden do zera dla Orlika Mosina. Do ostatniej chwili. Tu teraz to sobie zobaczymy. Zagranie z prawej strony i już ślizgiem. Daniel Krawczyk. Teraz tych konkretów po stronie Widzewa musi być więcej. Właśnie tak jak teraz. No świetnie się ustawił do strzału znowu. Marciniak i Panasenko też nie.
Marciniak. Uciekła piłka.
Krawczyk tam bierze na plecy obrońcę i coś próbują zrobić widzewiacy, ależ akcja, ależ zagrał to Krawczyk do Marciniaka.
I jest!
Oglądamy raz jeszcze, bo warto. Zobaczmy, podeszwa, Marciniak. Ma to, ma o to pretensje drugi trener Widzewa, Marcin Łagiewski, że tu powinno być trochę... No teraz błąd Oleksija Dachiny, chociaż domaga się przewinienia ukraiński bramkarz Widzewa. O właśnie, oglądamy raz jeszcze tę akcję. Wyleciała piłka, wpadła na Michała Bondarenkę.
To nic nie było.
I sportowo też, bo, bo tu widzimy, że Orlik coraz odważniej. Teraz szansa właśnie dla Pieczyńskiego, podcinka.
Widzewa właśnie z grającym trenerem e, spisze się na parkiecie teraz.
Ładnie to zagrał. A szansa świetna.
Ale bomba!
Oczywiście, że to też wynika z obrony, tak.
Większej mobilności zawodników.
A teraz, gdyby do...
A i tak jak teraz.
Dynamika w drugiej połowie, że te akcje są już szybsze, tu już trochę więcej miejsca. Właśnie teraz dla Marciniaka.
Ale interwencja.
Ósma minuta w drugiej połowy. Panasenko, zrobiło się miejsce. Znowu świetnie Wasilewski podejmie decyzję o zdjęciu bramkarza i o zwiększeniu liczby zawodników. Jest Stanisławski, pokazuje się Panasenko, ale on jest daleko od bramki. No właśnie, może będzie uderzał. Świetnie, jeszcze raz Wasilewski, dobitka meczową.
No Michał Bondarenko, ale Michał Bondarenko
O, teraz błąd, zdaje się, Jana Dudka i ty, słupek ratuje, widzę. Ty. I próbuje, próbuje Marciniak. Znowu. Jeszcze szybko wznowiona gra, Marciniak!
szybko wznowiona. Brawa!
To jest ten moment, gdzie się defensywa Orlika zawahała, zatrzymała na sekundę.
Brawa, brawa, brawa!
Powiedzieć, że presja ma sens. Oglądamy raz jeszcze. Tu jest błąd. Piłka przeleciała Wichtowskiego. Nie ma faulu Marciniaka, ale jest akcja drużyny Orlika. I świetnie broni.
Bo już e, ciężko oddychają e, niemal wszyscy teraz.
Świetna szansa dla Marciniaka.
To jest na sto dwadzieścia procent i jedni, i drudzy.
No, goście i to może mogło im teraz wyjść na dobre. Jan Dudek strzela.
Nie trafi.
Blisko bramki? Nie. Stanisławski jeszcze uratował. Jest miejsce dla Marciniaka na strzał. Krzyczą uderz kibice. Nie ma jeszcze tutaj e, bramki. Jest Stanisławski, jest Dudek. Teraz blisko bramki. Marciniak. Nie.
Nie trafi.
Te akcje, jak tu ta piłka musi krążyć. I mu zmuszeni do wycofania widzewiacy. No wiemy, że tu błąd może kosztować stratę i pusta bramka. Panasenko, nie, podniosła się widzewska ławka. Marciniak blokowany. Jeszcze jedna szansa. Dudek też blokowany. Pusta bramka i będzie gol dla Orlika Mosina, które się wiąże z lotnym bramkarzem.
Dokładnie.